Cześć wszystkim, widzimy się po raz kolejny z tym oto fajnym, niecodziennym autem. Będziemy dziś próbować dołożyć trochę mocy. Mamy w porównaniu do ostatniego strojenia paliwo 100 oktanów i będziemy też stroić na etanolu, więc wszyscy są tutaj ciekawi, co się da z tego jeszcze wyciągnąć, bo ostatnio skończyliśmy z wynikiem prawie 197 koni i 235 N i taka ładna charakterystyka. Przypomnę może szybko co i jak. Jest to stroker, pojemność 2.0 i mamy tutaj ITB, tak? Tutaj 2.0 czy coś więcej jeszcze?
2.1.
Prawie 2.1, prawie 2.1, tak?
2.0 jest fabryka, a teraz jest 2.90 dokładnie.
2.90, ok. Mamy tu ITB, mamy sterownik EasyEcu, tak jak tutaj już wcześniej pokazywaliśmy. Zmieniły się teraz wtryskiwacze. Mamy tutaj Bosch 630 z tego co widzę, więc pozwoli nam to troszkę tego paliwa podlać, bo na etanolu będziemy musieli jakieś 20-30% tutaj więcej dawki po prostu podawać dla tego silnika. Będziemy tutaj testować jakieś E40, E50, czyli 40-50% etanolu, no reszta wiadomo benzyna. CR jest tutaj bardzo wysoki w tym silniku, więc teoretycznie korzyść z większej oktanowości paliwa powinna być tutaj bardzo duża, bo każdy stopień zapłonu w silniku, który ma CR tutaj ponad 12,5 do 1, no to będzie spory dodatek mocy, więc bierzemy się tutaj za strojenie, zobaczymy, ile uda się dorzucić. Według mnie na 100 oktanach jakieś 3 stopnie zapłonu będzie można dołożyć. Powinno to no co najmniej te 10 koni dać, a ile na etanolu się uda, no to trzeba sprawdzić, bo zazwyczaj na etanolu to stroimy auta 600, 700, 800 koni w turbo, a tutaj w wolnostaku też są korzyści, ale zobaczymy procentowo, jak to wypadnie, więc bierzemy się do roboty.
No i dobra, wstępnie mam już autko przestrojone na większe wtryskiwacze. Z plusów i minusów, jakie tutaj widzę na tych większych wtryskiwaczach, no to na niskich obciążeniach jest gorsza precyzja wtrysku. Nie mogę ustawić tak perfekcyjnego składu mieszanki, jak na tych mniejszych wtryskiwaczach mogłem. Z drugiego minusu regulator ciśnienia paliwa pozwala nam utrzymać tylko minimalnie 4 bary ciśnienia na listwie, więc ten minimalny czas wtrysku mam też dość spory, więc na podciśnieniach, na niskich obciążeniach muszę trzymać go też bardzo bogato, bo jak próbuję wystroić go na czternastki, no to po prostu czas wtryskiwacz robi się niestabilny i silnik nam poszarpuje, więc to z takich minusów, no ale tak jak tutaj wspominaliśmy, auto jest na ćwiarę, więc rzadko kiedy jeździ tak naprawdę na tych niskich obciążeniach. Więc zrobimy teraz pomiar. Mamy paliwko 100 oktanów, więc czego się możemy spodziewać? No, że moc może być nawet gorsza niż na 9.8, dlatego że troszkę dłużej się spala te 100 oktanów, więc musimy dorzucić zapłonu, żeby był z tego jakiś zysk, tak? Więc robimy teraz pomiar testowy i zacznę optymalizację zapłonu. No i jak widać na wykresie, mamy parę koni mniej. Spróbuję teraz dołożyć troszkę zapłonu i zobaczymy, czy uda mi się wrócić w ogóle do seryjnej mocy. Bez problemu powinno się to udać. Ale kurczę, tak mamy też, wiecie, inną pogodę dzisiaj, troszkę inne warunki, możliwe, że inne ciśnienie.
Więc mamy trochę zmiennych, silnik trochę pojeździł. Zobaczymy, co da się z tego zrobić, bo szczerze to tak kurczę, z tego co widzę, to <laughs> nie wiem, czy dużo więcej da się zrobić na setce. Może uda się do tych 100 koni dojść. Nie wiem, musimy to sprawdzić. No i strojenie na paliwie 100 oktanów mamy zakończone. Wygląda to tak. Różnica bardzo mała, ale powiem, że na minus setki. Z zapłonem już tutaj nic nie mogłem zrobić. Jest maks po prostu na tej setce. Spodziewałem się lepszych efektów, że da to jednak parę koni. Ale no z drugiej strony może też być tak, że ta setka, jeśli wiadomo, mało kto tankuje setkę, rzadko używana, może się trafiła jakaś po prostu starsza, zleżana w zbiornikach, tego nikt nie wie. I dlatego nie mogliśmy tutaj uzyskać więcej, bo w sumie to nic więcej się poza wtryskami paliwem nie zmieniło. No ale jak wiadomo, wtryskiwacze, rozpylanie tutaj paliwa przez wtryskiwacze, no też tutaj ma znaczenie, a no różnica nie jest wielka, więc lejemy teraz etanol i testujemy, co będzie na etanolu. Mam nadzieję, że etanol da tutaj popis i dojdzie troszkę tej mocy. No dobra,
Aż trochę mnie korci, żeby do GTR-a zalać takie, ale to jakoś układu paliwowego nie chcę wymieniać.
lejemy piąteczkę, zobaczymy.
Jak coś to mam, wiesz, mam jeszcze paliwo. I zrobimy sobie taką mieszankę. Tylko że nie będziemy wiedzieć, wiesz.
Nie no, na sterowniku widać, ile jest, nie?
Zaraz zobaczymy.
Czy się zwiększa? Pokaż, zwiększa się?
Na razie jeszcze nie. Idzie w górę. Leć.
Nieczytelny ten sterownik jest, czekaj, gdzie jest etanol?
Słucham?
Nieczytelny ten etanol jest.
Jest tam alkohol content.
A, jest, no 13%, lejemy 14.
Widzisz? No musi się wymieszać, nie?
No tak jest.
W którym to kierunku idzie?
No co, tak to wygląda jak na wykresie. Dołu zabrało po całości do prawie 6000, no do 5,5, tak? A zysku jest tylko 600 obrotów. Więc według mnie, kurde, nie wiem. <laughs> Sekunda.
No, strata jest spora dołu, nie? Po całości. W zasadzie więcej jest strat niż zysku.
Więcej jest straty niż zysku, nie? Tutaj końcóweczka widzę, coś tam zyskuje.
No.
Ale to według mnie w tamtym punkcie było lepiej, tak? Bo cały zakres był dużo lepszy niż tak jak jest teraz.
Mhm.
Coś go trzyma.
A musiałeś zmienić coś w paliwie, czy zapomnienie?
Tak, ale sobie zapisałem, więc jak wrócimy na zero, to teraz po prostu tamte ustawienia sobie wygram. Tu się zrobiło bogato, bo stracił przepływ, a tu musiałem troszkę go dolać, nie?
Aha.
Ale kurde, no nie chcę przebić tych 200 koni.
No.
Co go to trzyma? Co go to trzyma?
Uparty jest, wiesz, bardzo. Zaczarowany jest na te 200. Czy to benzyna, czy to etanol.
No.
To go...
Etanol ile dał nam finalnie?
Dwa konie.
Dwa konie, no. Więc też niewiele. No ogólnie to tak, no.
No. No, się tak mierzy.
Bo dwa konie różnicy. No Newta trochę tam na środku, tak? Po całości zakres poprawiło, ale to jest naprawdę mały, mały przyrost, nie?
Znikomy. Tak mnie zastanawia ten kolektor. No ja mam ten jeszcze taki stary, który był taki oryginalny. On nie też jest rurkowy. Tylko tu się zaraz łączy cztery, tu się łączy w dwa.
A bliżej. No teoretycznie ten dalej się łączy, więc teoretycznie powinien być lepszy, ale różne teorie już tu sprawdzaliśmy u nas, tak? Ostatnio wsadziliśmy bardzo fajne kolektory, które wyglądały wow, super, a zabrały 8 koni <laughs> w porównaniu do seryjnych.
O.
<laughs> A miały dać 10 na plus, tak? Według internetowych teorii. A zabrały 8 względem oryginału, no. Więc jak się nie przetestuje, no to zawsze jest loteria, nie? Ale tutaj nie wiem, co tu. Porting głowicy, no CR jest duże, więc teoretycznie jeśli przepływ byłby ok przez głowicę, to to powinno generować wysoko. A tutaj moment tam od 6000 już zaczyna delikatnie lecieć w dół, nie?
Bo tak to jest fajnie, no 237 N.
No Newt jest bardzo, no Newt jest fajny, no.
Jest ok, nie? Jak na tą pojemność to jest bardzo fajnie. Tylko żeby po prostu do samego końca, do tych 7400, tak, żeby podciągnął tą górę, nie?
Żeby tą górę chciał podciągnąć.
No to tam wtedy by nam doszło.
Bo do tych, ile tam, 6?
Do 6 idzie ładnie, no.
Do 6 idzie bardzo ładnie, a później już się hamuje, nie? Czyli tak jakby go któryś przepływ go hamował, nie?
No, a ITB... Tak, no raczej nie od strony tutaj ITB, no chyba że wałki nie nadąża się po prostu napełnić i opróżnić, nie?
No przy tak krótkim czasie otwarcia, nie, na wysokich obrotach nie jest długo otwarty, nie?
No przy tym wałku tak i przy takich obrotach, no to on ma bardzo mało czasu, żeby to powietrze tam się przeleciało, tak, przez niego, żeby się napełnił. A z wypróżnianiem to już w ogóle, nie? No jedyne co, nie ma tutaj nic innego, co go może trzymać na dzień dzisiejszy.
Dobra, wracamy do zera i...
Wstawiamy na 0, ja robię tam korektę na 0, no bo najbardziej korzystna ta charakterystyka jest.
Nie, bo za dużo zabrało dołu, nie?
Dołu, no, tak, no.
I to w długim bardzo zakresie, a tam mamy zysku raptem na tam, nie wiem, 200-400 obrotów.
No 400 obrotów, no. 400 obrotów zysku.
A straty parę tysięcy.
Więc mało. Tak.
To co? Koniec na dzisiaj.
Koniec na dzisiaj. Wracamy do zera i
Na dzisiaj koniec. I trzeba myśleć nad kolejnymi modami. <laughs>
trzeba dalej.